Cześć i witajcie, z tej strony jak zawsze Kamilos i witam w kolejnym odcinku z GTA 5 Pogromcy Teorii na moim kanale, a dzisiaj standardowo sprawdzimy różne mity i teorie, chociaż dzisiejsza teoria będzie nawiązywała do GTA 5 Legendy i Teorie. Kto pamięta czasy legend i teorii, to zostawia łapkę w górę i ostatnio tak myślałem, czy by nie powrócić z tą serią, ale w odmienionej formie, z nowymi pomysłami, z nowymi rzeczami, więc koniecznie napiszcie w komentarzach, co sądzicie, komentarze są wasze, zaspamujcie, dajcie znać, czy chcecie powrót odświeżonych legend i teorii. Może byśmy coś wymyślili i stworzyli coś naprawdę fajnego, ale to zostawiam wam. A teraz już bez zbędnego przedłużania lećmy z tym odcinkiem. Po misji Pan Phillips dom Trevora jest zamknięty, ale można go otworzyć za pomocą wyrzutni RPG. Jesteśmy już w grze, a dokładnie w misji Pan Phillips i na początku chciałbym powiedzieć jedną rzecz do autora, ponieważ napisał tam po misji Pani Phillips i zastanawiałem się, czy chodzi mu o misję z matką Trevora, jednak ta misja nazywa się inaczej, jest to misja poboczna, a tutaj chodzi o główną misję, w której to poznajemy Trevora, więc pomijmy cutscenkę i jesteśmy już w naszej misji. I chciałem powiedzieć, że bardzo lubicie tą misję, ponieważ sprawdzam już kolejną tutaj teorię, kolejny mit w tej oto serii, tą misją i bardzo się cieszę, że odkrywamy tyle rzeczy, no ale dobra, panowie, wy musicie czekać, oczywiście za chwilę zrobimy tą misję, tylko chciałbym zobaczyć, czy rzeczywiście przyczepa Trevora jest zamknięta, więc zobaczymy. Chodzi oczywiście po misji, ale w trakcie misji jest otwarta. Mamy tutaj apteczkę, normalnie możemy sobie wejść, możemy wszystko, chociaż nie, nie możemy tutaj, o dobra, możemy na przykład telewizor oglądać, bardzo fajnie, ale wszystkiego tutaj zrobić nie możemy, na przykład nie możemy się przebrać, nie możemy sobie wypić, no i chyba to tyle, tak mi się wydaje, że nic tutaj nie możemy zrobić, a zobaczmy, czy na przykład możemy użyć skarpety. Nie, skarpety Trevora <laughs> także nie możemy użyć podczas misji, no w sumie logiczne, nie moglibyśmy przerwać, a to by mogło się skończyć źle dla nas, dlatego ja mam do wykonania kilka rzeczy, więc skończę tą misję i widzimy się już z powrotem. Jesteśmy już z powrotem po misji na swobodnej rozgrywce i cały czas jest to ten sam save. Zresztą wam teraz to udowodnię, żeby ktoś nie pisał Kamilos, ty tutaj masz innego save'a i tak dalej, więc spokojnie zobaczcie, tutaj mamy wszystkie misje, jakie zrobiliśmy na tym save'ie i ostatnią misją jest pan Phillips, jak widzicie. Mamy tą misję wykonaną, więc teraz jedziemy do domu Trevora i tak się zastanawiałem, czy dom Trevora nie jest zamknięty później, bo jak na razie normalnie mamy go na mapie, dalej tutaj mieszkamy, nie przeprowadziliśmy się jeszcze do Los Santos, więc no coś mi tu nie gra, ale mogę się mylić. Może nie pamiętam, już dawno robiłem fabułę, ale dobra, jesteśmy pod chatą, zaparkujmy sobie elegancko. Zobaczmy, czy się garaż otworzy. Garaż się chyba zawsze otwiera, chociaż już myślałem, że się nie otworzył, ale się otworzył. Już mówię, co jest grane, ale się otwiera. No on się zawsze otwiera, nawet jakbyśmy tutaj nie mieszkali.
Okej. To powiedział Ron, nie mam słuchawek, więc ciężko mi określić, ale chyba to powiedział Ron, tylko gdzie on jest? Ej! Gościu, czy ty byłeś w garażu i ja cię nie zauważyłem? Czy on przez ścianę do nas powiedział? Bo to było dziwne. Na pewno nie jest to Wade. Wade poszedł szukać Michaela. Ale co tutaj się stało właściwie? Halo? To był Ron? Ja go... Nie no, tu nie ma Rona. Co jest grane? On powiedział chyba do nas przez ścianę, ale to znaczy, że jest w przyczepie, więc zobaczmy, czy rzeczywiście przyczepa będzie zamknięta, czy jednak nie, więc... Okej. Ron nam to powiedział z kibla. Aha, fajnie Ron, fajnie, fajnie się tutaj bawisz. Okej, tylko jak widzicie jesteśmy w środku. Weszliśmy normalnie do domu Trevora, normalnie możemy się przebierać i tak dalej, no więc o co chodziło autorowi? Nie rozumiem, czy te drzwi powinny być zamknięte? Nie no, możemy ze wszystkiego korzystać, więc odlećmy, odlećmy i spróbujmy. Może te drzwi rzeczywiście się powinny zamknąć, tylko ja byłem za blisko czy coś, nie mam pojęcia, ale sprawdźmy to teraz i zobaczmy, czy drzwi będą otwarte czy zamknięte. No nie no, są otwarte. W ogóle jak ja bym miał to zrobić RPG-iem, jak ja na tym etapie gry mam, dobra, mam 100 koła, więc może bym kupił RPG, bądź jakoś zdobył, ale mamy mało broni. No dobra, ostatnia próba, odlatuję i wydaje mi się, że będzie tak jak przed chwilą, czyli po prostu te drzwi będą otwarte, więc przekonajmy się w takim razie, gdzie ja lecę w ogóle. Tutaj lecę. Dobra, jesteśmy... Nie mogę wyciągnąć broni? Dobra, mogę wyciągnąć broń. No i zobaczcie, jesteśmy w środku. No powiem wam, że jestem trochę zawiedziony. Autor tego mitu nas oszukał i ten mit jest totalnym fejkiem. Jednak jeżeli autorze oglądasz ten odcinek, to napisz w komentarzu poprawny mit, bądź napisz, że nie wiem, pomyliłeś się czy cokolwiek. No bo jak widzicie, no cały czas dom jest otwarty. Wydaje mi się, że misje zostały tutaj pomylone, no bo misja pani Phillips, taka misja nie istnieje, więc to jest pierwsza poszlaka. No ale jak na razie mi nie pozostaje nic, jak powiedzieć, że pierwszy mit tego odcinka zostaje obalony. Na trybie reżyserskim, jak jesteś LSPD, to jak ukradniesz samochód LSPD, to będą cię gonić i w ciebie strzelać, a jak będziesz patrolem drogowym, to będą cię gonić, ale nie będą strzelać. Ten mit totalnie źle napisany. Czytałem go, nie wiem, chyba z 10 razy próbowałem przeczytać, ale oczywiście go sprawdzamy. Mam nadzieję, że zrozumieliście, o co chodzi. Ja też zrozumiałem, było ciężko, ale piszcie dokładniej te mity i tak, żeby każdy to zrozumiał elegancko. Bierzemy policjanta, takiego standardowego, i zobaczymy, czy rzeczywiście będą nas gonili. Tylko będę musiał ustawić w naszym trainerze, że mogą nas gonić, bo to może być przeszkoda. Okej, to już sobie zmieniamy. Teraz mogą nas gonić, jest wszystko fajnie, tylko pytanie, czy ja tutaj będę miał jakiś pojazd LSPD, czy nie będzie? No po tej stronie nie ma. Tu jest motocykl, ale motocyklu raczej... Okej, gonią nas, mamy jedną gwiazdkę, więc myliłem się, myliłem się. I zobaczmy w takim razie, czy będą do nas strzelali, bo jak na razie nikogo tu nie ma, więc trochę lipa.
No ale dobra, poczekajmy, jak przyjedzie policja, bo policja już jedzie. Gdzieś tam daleko jest, widziałem na mapie, dobra, to spotkajmy się w połowie drogi. I w ogóle z policją będzie związana nasza dzisiejsza teoria, dlatego oglądajcie do samego końca, bo teoria będzie naprawdę ciekawa. I co, dobra? Będą do nas strzelali? Ej, popatrzcie, no nie strzelają do nas. To jest ciekawe, że do nas nie strzelają. Okej. Czekajcie, wyglądają, jakby chcieli strzelać, ale dobra, ukradnijmy im. Dobra, jak ukradliśmy radiowóz, to rzeczywiście do nas strzelają. Tylko pytanie, czy wkurzyli się za to, że ukradłem teraz od nich radiowóz, czy rzeczywiście jak ukradniemy radiowóz, to jest różnica. No ale dobra, mamy już sprawdzone, że rzeczywiście do nas strzelają. Na motocykl to nie działa, ale autor napisał, że pojazd, no to wiecie, może chodziło tylko o samochód, nie wiem, trudno było zrozumieć, ale no to już mamy potwierdzone, więc lecimy teraz do patrolu drogowego. Bierzemy tutaj naszego pana, w ogóle obydwoje byli łysi, więc to jest ciekawe, zgrało nam się i zobaczymy, czy rzeczywiście tutaj nie będą do nas strzelali. Okej, mamy już radiowóz, tylko pytanie, czy jak go wezmę, to nie dostanę teraz gwiazdek. Oczywiście, że nie dostanę gwiazdek, bo dlaczego miałbym dostać? Ale dobra, jedziemy zobaczyć. Dobra, jesteśmy w Los Santos i lecimy teraz do komisariatu, który jest najbliżej. Tutaj będzie właśnie przed nami, więc miejmy nadzieję, że się zrespią radiowozy, no ale bez problemu, mamy radiowóz. Dobra, zabieramy go i zobaczymy, czy teraz nie będą do nas strzelali, ale będą nas gonili, więc przekonajmy się. Dobra, bierzemy i gościu do nas nie strzela. Dobra, teraz będzie strzelał, bo go... Co jest grane? Ej! Mamy dwie gwiazdki. Powinien do nas strzelać. Ale typ nie strzela. Ej, oni w ogóle nie strzelają do nas. Co jest grane? Więc to jest naprawdę ciekawe i cieszę się, że takie smaczki możemy wykrywać. Więc jak najbardziej potwierdzam jego mita. W budce strażnika przy prologu w banku jest ukryta broń. Jest to zwykły pistolet z pełną amunicją, działa tylko na pececie. Dzisiaj chyba gorszy dzień, bo autorzy mitów pisali je totalnie dziwnie, totalnie ciężko je zrozumieć, ale mam nadzieję, że zrozumieliście, po prostu przy budce strażnika ma być pistolet i zobaczymy, czy rzeczywiście tak będzie, bo jednak tam leży martwy strażnik, więc może tak być, tylko czy będzie tam pełno amunicji? Przekonamy się już za chwilę. Miejmy nadzieję, że nie będę musiał się tutaj złościć za takiego mita, No ale przekonamy się już za chwileczkę, tylko pomijamy oczywiście cutscenki, bo nie ma sensu tracić czasu niepotrzebnie, tylko musimy to przejść na początku. Dobra, wstawać i jazda, jazda do środka, lecicie, szybko, szybko. No i proszę was, następnym razem piszcie ładnie te mity, żeby było łatwo je zrozumieć i także łatwo mi je przeczytać, bo ciężko czasami rozczytać to, no ale dobra, my skupiamy się na detonacji i lecimy dalej, szybko. Robimy speedrun prologu, niestety tego pominąć nie można, bo jeszcze czegoś takiego nie widziałem. Zresztą nie biegałem aż tak koło tej budki. Sprawdzało się różne mity i teorie związane właśnie z tym strażnikiem, budką i prologiem, ale takiego jeszcze nie sprawdzałem, więc to jest coś nowego, ale zobaczymy. Miejmy nadzieję, że właśnie będzie potwierdzony, bo jednak z tym pistoletem byłoby ciekawie. Takie ułatwienie dla nowych graczy, bądź po prostu ułatwienie dla speedrunnerów, że znajdą sobie pistolet z pełnym magazynkiem, ale dobra, lecimy, lecimy, tylko ich wystrzelajmy, żeby nam nie zabili naszych tutaj kompanów, bo jeżeli ich zabiją, no to będzie po misji, a tego byśmy nie chcieli. Dobra, lecimy z tematem, lecimy z tematem. Gincie, tamtego zabiłem za nami, więc tu został ostatni, tylko okej, mamy to. I teraz, gdzie może być ten pistolet? On powinien być tutaj, tylko jest strażnik, okej. Drzwi są uchylone, ale czy tutaj jest pistolet? Ja mam 12 naboi w tym pistolecie, okej. No ale zebrałem to z tamtego strażnika, a tutaj raczej no nie widać żadnej broni, tak mi się przynajmniej wydaje, że tu żadnej broni nie ma. Czekajcie, wejdźmy jeszcze na noclipie do środka. Tutaj nie ma żadnego pistoletu, nie leży żaden. Przynajmniej nic nie zebrałem. Dobra, ten gość tu spadł, ale nie ma pistoletu. Zresztą dalej mam 12 naboi, a tutaj chodziło o budkę strażnika. Przynajmniej tak to zrozumiałem, chyba że autor znowu się pomylił i napisał o czymś innym. No ale poczekajcie, tutaj jeszcze jest jakby taka budka, ale to nie chodzi na pewno o to. Nie no, tu na pewno chodzi o tą budkę. Tutaj siedzi strażnik, ale pistoletu żadnego z niego nie zebraliśmy. Więc no niestety muszę ten mit obalić. Przechodzimy teraz do najważniejszej rzeczy tego odcinka, czyli na to, na co wszyscy czekaliście, tak samo jak ja, czyli do naszej teorii, która będzie tyczyła się policji, a także krańca naszego świata, granicy mapy GTA 5, a dokładniej popłyniemy na tę granicę i zobaczymy, co się stanie, jak zadzwonimy po policję. Kiedy zadzwonię po policję, to sprawdzimy, czy przyjadą, przylecą, przypłyną, czy cokolwiek się stanie. Jeżeli nie, no to oczywiście będziemy musieli niestety, ale obalić tą teorię. Jednak ja liczę na to, że coś się wydarzy i koniecznie dajcie znać, jak myślicie. Teraz, bez oszukiwania, bez przewijania, napiszcie w komentarzach, czy ta teoria będzie potwierdzona, czy obalona według was i co się może wydarzyć. A teraz płyniemy. No więc jak mówiłem, płyniemy już na kraniec mapy. Przeniosłem się na 100% save'a i mamy tutaj specjalną łódź policyjną, ulepszoną. Mamy także boosta, więc dopłyniemy tam szybciej i zobaczymy, co się wydarzy. Nie wiem, czy się nie wywróciła przez naszego boosta.
No tak, ona tutaj stoi normalnie. Stoi, a właściwie płynie. No i zniknęła nam. Ale zobaczmy, jak to jest z telefonem. Okej, telefon możemy wyciągnąć. No dobra, lecimy w takim razie dużo, dużo dalej, żebyśmy mieli w razie czego pewność, że jesteśmy na krańcu mapy. No ta mapa kończy się w miarę daleko. Patrzmy, tak, jest rekin, jest rekin, więc to jest ewidentnie już kraniec naszej mapy, bo zawsze rekiny się tutaj respią. Taka naturalna obrona. I zobaczymy. Łączenie. Jak na razie jest łączenie. Niestety do końca nie słyszę, chociaż mógłbym sprawdzić to na słuchawkach, jak to będzie wyglądało. No właściwie jak to będzie brzmiało. Więc zadzwońmy jeszcze raz. Czy mamy w ogóle sygnał? Sprawdźmy to. Muszę podgłosić sobie słuchawki. Ok, jest łączenie. Jest łączenie. I rekin nas zaatakował. Akurat w tym momencie, gościu, musiałeś. No i co ci to dało? Aha, zabił nas. Okej, zabił nas. No ale jak widzieliście, próbowałem dodzwonić się na policję, na właściwie numer alarmowy, ale się nie udało, więc niestety, ale ta teoria zostaje obalona. To było na tyle w tym odcinku, jednak mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapeczek w górę, także pamiętajcie, żeby pisać w komentarzach, czy chcecie powrotu odświeżonych legend i teorii, bo jestem bardzo ciekaw Waszej opinii. Również zapraszam Was do innych filmów na moim kanale, a jak na razie ja się z Wami żegnam. Na razie i cześć!